Z odzyskaniem tego, co tam włożyliście. I to jest tutaj gwóźdź do trumny, który może Was konkretnie pogrzebać. Więc tego oczywiście nie róbcie, nawet szukanie wynajmującego, który będzie spłacał ratę lub, uwaga, część raty może być problematyczne. Dlatego, że będzie to wynajmujący yy, problematyczny czy określonego typu człowiek, który ma jeszcze gorsze możliwości zarobkowe niż wy lub spadł jeszcze do klasy bardziej e, kredytariackiej, jak to mówią, niż wy sami. A zatem ludzie tak robią, że wynajmują to, co wiadomo, to, co, w czym nie mieszkają, spłacają sami będąc gdzieś indziej, zarabiając w innej zonie, ale dla mnie to są rzeczy ryzykowne, karkołomne i ogólnie zajmujące głowę, więc to Wam odradzam. Natomiast, tak jak Wam powiedziałem, kombinowanie i, i własne majsterkowanie zawsze na propsie, więc to oczywiście możecie robić. A trzecia możliwość poza szczęśliwym stadłem yy, kręci, byciem kręci śrubkiem jest taka, że możecie pakować w umiejętności i przyczaić się na tak zwaną okazję. To jest coś, co aktualnie nie jest zbyt modne i wydaje się też, wydaje się, że tych okazji nie ma. Słuchajcie, ich nie ma w lokalizacjach może dwa, trzy, tak? Tam nie ma faktycznie okazji, bo tam jest rynek wysycony, płynny i żerujących chętnych jest cała masa sprytnych. Na to, więc tam się okazje nie zdarzają, ale okazje od lokalizacji cztery w górę jest zawsze cała masa, zwłaszcza jeżeli macie fajny pomysł na taką lokalizację. Bo pamiętajcie, że słuchajcie, siedzenie e, poza Matrixem to nie jest o, zgaszenie światła i życie bez prądu, tylko to jest <clears throat> znalezienie się w miejscu, gdzie szef nie goni was w poniedziałek do roboty albo ściąga z urlopu, bo się I P przestało zgadzać. To są lokalizacje, które dają możliwości zazwyczaj, jeżeli macie kontrolę nad swoim czasem. Jeżeli macie kontrolę nad swoim czasem, możecie wybierać, w którą stronę kierujecie środki i waszą uwagę, za którą oczywiście podąża praca, to macie dużo większą kontrolę nad sytuacją. I może być tak, że będziecie mieli pięć lat z pozoru bezproduktywnych w miejscu, w którym przebiedujecie, ale potem te umiejętności, tak jak Wam to pokazałem na przykładzie tego lokum, zaprocentują w bardzo szybkim czasie i w bardzo szybkim czasie zdobędziecie coś, na co inni musieliby zbierać wiele lat, będąc w rzeczywistości innej, odległej, czy po prostu będąc w tym jednorodnym, monotonnym kieracie, jak, jak standardowy Kowalski, który kręci tym swoim jobem od ósmej do szesnastej. A zatem, jak widzicie, możliwości są, więc nie należy się poddawać, należy się interesować, należy analizować i przede wszystkim należy liczyć. <laughs> Należy liczyć i pod liczenie układać plan. No bo liczby nie kłamią. Alla prossima. Ciao, ciao.